Cześć. Jak masz na imię?
Patryk Dikart.
Ile masz lat?
Siedem.
Pierwszy raz na takich zawodach, czy już startowałeś?
Pierwszy raz.
I jak myślisz, będziesz który?
Hmm.
Ciężko powiedzieć? A złowiłeś już coś? Czy tylko robaki idą do jeziora?
Mm. No, złowiłam już tam kilka ryb.
Kilka ryb złowiłeś, tak? Jakich duży pokażesz?
Mhm.
Oj, są rybki. A, są, są, dobrze, dobrze, niech pani wyciąga. O, jest duży, duża. No, jest. Czyli masz szansę na nagrodę, tak? Jesteś z rodzicami?
Mhm.
Dziękuję. Masz na imię?
Mikołaj.
A ile masz lat?
Osiem.
Pierwszy raz na takich zawodach, czy startowałeś?
Pierwszy.
Pierwszy raz? I co, zadowolony jesteś?
Nie, nudno.
Czemu? Nudno? Nic nie bierze?
Nie.
Czyli jesteś dzisiaj z kim? Z rodzicami, czy tylko z tatą?
Stop.
A tata co powie na temat zawodów?
No co chcę powiedzieć? Nie wierzę za bardzo, no co tam.
Ale liczycie, że coś złapiecie.
No może coś będzie jeszcze.
Bo tam kolega, tam dalej coś tam już ma.
Zawsze trzeba, zawsze trzeba liczyć do końca, nie? No wiadomo.
Dziękuję bardzo. Cześć, jak masz na imię?
Daniel.
A ile masz lat? Cztery latka masz? I jak ci się podoba na rybkach?
Fajnie.
Fajnie, a z kim jesteś dzisiaj?
Tata mi z mamą i tatą.
Aha, a złapałeś już coś?
Z nim. Tak, mam w sieci.
Aha, czyli masz szansę być na podium, tak? Bo nie wszyscy mają rybki, wiesz o tym?
A ja mam w sieci.
W sieci masz, no to super, no może stać jakąś nagrodę wygrać, co?
Tak.
A być na drugi rok startujesz też?
Tak.
Dziękuję za rozmowę. Jak masz na imię?
Wiktoria.
Wiktoria, a ile masz lat?
Siedem.
Siedem. Pierwszy raz na takich zawodach, czy już byłaś?
Pierwszy.
Pierwszy raz, jak ci się podoba?
Fajnie.
Fajnie? Złowiłaś coś?
Tak.
Tak. Bo tam inni za dużo nie połapali, czyli masz szansę stanąć na podium, tak? Liczysz na to, czy nie za bardzo?
Liczę.
Liczysz? A z kim dzisiaj jesteś na zawodach?
Z tatą.
Z tatą? A tata chyba specjalnie z jednostki zwiał, co? <laughs> Co tata powie na temat zawodów?
Fajnie.
Fajnie? Częściej takie, czy raz na rok wystarczy?
No, raz na rok raczej.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
Jak masz na imię?
Wiktoria.
A ile masz lat?
Cześć.
Sześć. Jesteś pierwszy raz na takich zawodach, czy już byłaś?
Byłam.
Byłaś? W zeszłym roku byłaś na takich zawodach?
Tak.
A w tym roku coś już złowiłaś? Czyli dzisiaj?
Tak. Tak.
Tak, masz coś w sieci?
A z kim dzisiaj jesteś? Z tatą?
Tak.
Czy z wujkiem?
Z tatą.
Z tatą. I tata co powie na temat zawodów dzisiejszych?
Że bardzo ładnie dzisiaj się spisuje, ma dziesięć czy dwanaście rybek już. Ładnie karmi, właśnie ma branie teraz, przepraszam. O,
O, o, o, o, o, o, o, o, o, zobaczymy, branie.
W chwili wyciąga rybkę.
Tak, jest rybka. Laki, chodź tu. Jest rybka.
Tak,
Nieduża, ale jest.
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 O, trzymaj wędkę mocno.
Moment, bo mój pies jest bardzo ciekawski. Tak. <laughs> Hej.
Bardzo ładnie.
Czyli ma kolejną rybkę. Czyli jesteś zadowolona z dzisiejszych zawodów?
Tak.
Masz szansę na podium? No to ci gratuluję. Dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Imię.
Lila.
A ile masz lat?
Ma, e, dziesięć.
Do jakiej szkoły chodzisz?
Piątki.
Do piątki? Podstawówka. Eee, chciałem się zapytać, pierwszy raz na tych zawodach, czy już startowałaś?
Nie, w zeszłym roku startowałam.
Z jakim sukcesem?
Miałam trzecie miejsce.
Trzecie miejsce. W tym roku planujesz też mieć trzecie miejsce? Masz już coś złowione? Czy nie biorą dzisiaj?
Nie, No.
Czyli jesteś w tak zwanym gronie większości, w którym nic nie idzie dzisiaj, tak?
Tak.
Dziękuję za rozmowę.
Dwa.
Mało? Nie. Zostaw, chodź tu. To jest tych młodych już?
Jaki wynik najlepszy na razie?
Na razie jest zero czterdzieści cztery. zero sześćdziesiąt.
zero sześćdziesiąt?
czternaście. zero czternaście.
trzydzieści cztery.
Nie, to jest właśnie te szesnastolatki. Od dwunastu do szesnastu.
Jest. Było pięknie, no proszę.
Tylko żeby ci nie uciekły.
Zniżej na chwilę. Pół kilo.
zero pięćdziesiąt dwa.
Daj no, daj no niżej rękę.
Tam mi tych wędek nie podeptać.
Który numer tu jest? trzydzieści.
Wszyscy tam nie dochodzi.
Dobra. No.
Zawodnicy na stronę.
Ile to był?
pięćdziesiąt dwa. zero przecinek pięćdziesiąt
Tak, ale, ale numerek tu był?
trzydzieści.
trzydzieści.
I sam ją złowił.
A jest taka skala, żeby to zważyć?
W Łodzi nie mamy miary, także wiesz.
No, włóż tutaj.
Ładnie.
Tutaj do wiaderka.
Ile ma?
Tak, dziękuję.
Noga jak?
Wiaderko doliczyć.
zero zero dwa.
Numerek?
Wej, trochę wody.
siedemnaście.
Zbychu, weź tam dopisz trochę.
Osiemnastka numerek.
Zbychu, słyszysz?
siedemnaście.
Tu jest siedemnaście.
Siedemnastka, osiemnastka, zero zero.
Jakub?
Daniel, Daniel, Daniel. Daniel to też. siedemnaście.
siedemnaście. Sobie wyobrażasz kobietę jak w szoku?
Chodź.
Agnieszka Urbanek. Izabela.
Tej oni są.
Teraz trzech chłopaków. Igor Piątek.
Panu, może pan się nam przedstawi?
Tomasz Utik, Koło Gniezno Miasto.
W dzisiejszym dniu mieliśmy Dzień Dziecka, tak zwaną wędką w ręku. Co pan powie o dzisiejszym turnieju?
Tak. No, turniej nam, e, można powiedzieć, się udał. E, pogoda przede wszystkim dopisała. E, dzięki pogodzie można powiedzieć, że i frekwencja dopisała. W zawodach startowało pięćdziesiąt jeden dzieciaków. E, także jesteśmy w sumie zadowoleni z imprezy sportowej, jaką mogliśmy zapewnić dzieciakom na Dzień Dziecka.
Jaki przedział wiekowy był i ile, w jakie kategorie startowały dzieci?
Były dwa przedziały wiekowe, do lat dwunastu kategoria wśród chłopców, od dwunastu do szesnastu wśród chłopców i dziewczęta poza kategorią wiekową.
Jakie największe łowy były? Czyli można powiedzieć, no dzisiaj wiadomo, pogoda trochę nie dopisała, jeżeli chodzi o łowy, bo się rybki chyba nam pochowały.
Największe ryby, jakie były na zawodach, to były leszcze, można powiedzieć. Nie były to jakieś rewelacyjne ryby, ale takie w granicach trzydziestu czterdziestu deko padały, zdarzały się w siatkach dzieciaków.
Patrząc po dzieciakach, sponsorzy dopisali dzisiaj?
Tak, należy się tu jakieś ogromne podziękowania, bo przyłączy, przyłączyło się do sponsorowania tej imprezy bardzo dużo firm tutaj gnieźnieńskich. Między innymi Velux, Interserwis, no, sklepy wędkarskie.
Pizzeria Wenecja, z tego co wiem, Bistro u Tomiego.
Tak, dokładnie, także...
Tak trochę podpowiem. <laughs>
No, dziękujemy bardzo za sponsoring tej imprezy. Najważniejszy jest jednak uśmiech dziecka i myślę, że to jest największa nagroda dla, dla wszystkich sponsorów.
Tego co słyszałem, za tydzień jakieś zawody są na owieczkach. Czy dobrze słyszałem, czy coś mnie źle doszły słuchy?
Z tego to nic nie mogę powiedzieć, bo ja nie wiem, czy są zawody na owieczkach. Nie, my jesteśmy organizatorami, także
Aha. A jakie są wasze następne na zawody?
następne nasze zawody są oczywiście tutaj na Wenecji, jeziorze Jelonek, bo to tak prawidłowo się nazywa. Zawody rejonu, o mistrzostwo rejonu, to są drużynowe zawody. Przyjeżdżają koledzy z Wrześni dwudziestego czerwca.
Kiedy będą? Czerwca. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.